Rozdział listu do Hebrajczyków.
Det er Hebræerne 10.
I jak masz, to możesz otworzyć ten list do Hebrajczyków.
Så når du har Hebræerbrevet 10, så kan du åbne det.
I wiecie, ja zawsze zadaję zadanie domowe ludziom.
Og jeg altid giver mennesker hjemmearbejde.
To dzisiaj tym zadaniem jest przynajmniej ten 10. rozdział.
Så i dag giver jeg dig hjemmeopgave Hebræer 10.
Ale jak dasz radę, to przeczytaj cały list do Hebrajczyków.
Men
Da rady wieczorem, ja nieraz to robię.
hvis du kan klare det i aften eller i en anden aften, så læs hele Hebræerbrevet.
Bo to pomaga.
For det hjælper.
I to jest jeden z punktów, aby mieć ufność.
Og det er for at have tillid til Gud.
Czytać, karmić się Bożym Słowem.
Det er at spise Guds ord og spise det hele tiden.
Amen.
Słuchajcie, ja nie chcę tego powiedzieć, żeby się pochwalić.
Jeg siger det ikke for at rose mig selv.
Ja to mówiłem tyle razy i w wielu miejscach mówię i ludzie takie oczy mają.
Jeg siger det tit til folk, og de har sådan nogle store øjne.
Bo niektórzy chodzą do kościoła 20 lat i nie przeczytali nawet raz Nowego Testamentu.
Mm.
Folk, de går i kirke 20 år, og de har ikke engang har læst det Nye Testamente.
Ja w pierwszych 10 miesiącach po nawróceniu
Da jeg blev født på ny, så første 10 måneder,
przeczytałem 6 razy Nowy Testament
så har jeg læst Nye Testamente 6 gange.
i 2 razy Stary.
Mm.
Og 2 gange har jeg læst den gamle testamente.
I ja nadal czytam każdego dnia.
Og jeg læser det hver eneste dag videre.
Każdego dnia.
Hver dag læser jeg Bibelen.
Ja wstaję wcześnie rano, najpóźniej w pół do piątej
Jeg står tidligt op om morgenen. Senest 4:30.
i sobie czytam.
Og så læser jeg.
I się modlę.
Og så beder jeg.
Kiedy mi nikt nie przeszkadza.
Der er ikke nogen, der forstyrrer mig.
A później jak znajdę czas wieczorem, też czytam.
Og om aftenen, når jeg finder tid, så læser jeg igen.
I to daje ci wiarę.
Mm.
Og det giver mig tro.
Daje ci radość.
Og det vil give dig glæde, det vil give dig styrke.
Daje ci siłę. Słuchajcie, ja to pytanie, skąd ja biorę siłę?
Og folk spørger mig, hvor tager du kraft?
<laughs> W tym roku, nie wiem, ze 100 razy mi różni ludzie się pytali.
Hvor har du kræfter fra? 100 gange spørger 100 mennesker.
Mówi, ty masz 72 lata prawie?
Er du 72 år?
Jak ty to robisz?
Hvordan kan du gøre det, du er så frisk?
Słuchajcie, ja w tym roku,
Ved I hvad, i det her år,
ja mieszkam, rezydencję mam w Norwegii, ale mieszkam też w Polsce.
jeg bor i Norge, og så bor jeg lidt også i Polen.
Trochę. W tym roku do tej pory byłem 7 tygodni w Polsce i w Norwegii razem.
I Norge og Polen har jeg kun været 7 uger i det her år.
Cały pozostały czas
Resten af alt det her år har jeg været i andre lande.
w innych krajach, w samochodzie, w pociągach, na statkach, na promach.
I bilen, i toget, på en færge og i flyvemaskinen.
11 krajów w tym roku odwiedziłem już.
11 lande har jeg været i den her år.
Niektóre jak Danię 3 razy czy 4. Danię 3 razy.
Og så en lille og i Danmark har jeg været 3-4 gange.
Albo 4. Ukrainę 4 razy.
4 gange i Ukraine.
Holandię 3 razy.
3 gange i Holland.
Estonię 3 razy.
I Litauen 3 gange.
I te jeszcze inne kraje w koło.
Og alle andre lande omkring.
I chcę wam powiedzieć, że mam siłę.
Og ved I hvad? Jeg har kræfter.
Wiecie, skąd się bierze ta siła?
Og ved I, hvor den kraft kommer fra?
Z higieny życia z Bogiem.
Fra hygiejne, Guds hygiejne, hygiejne Guds liv.
Ja was chcę zachęcić do higieny życia z Bogiem.
Og jeg vil gerne invitere dig, ligesom inspirere dig til liv, hygiejneliv med Gud.
Wiecie, higiena to taka intymna rzecz dla ciebie osobiście.
Du ved, at hygiejne er meget intim for dit liv.
Kiedy się myjesz, ubierasz, dbasz o siebie, o swoje ciało.
Når du vasker din krop, når du tager tøj på.
A higiena z Bogiem
Og hygiejne med Gud, det er bøn.
to jest modlitwa, to jest modlitwa, to jest czytanie słowa, to jest ufność i praktykowanie wiary przez świadectwo.
Det er bøn. Det er læse ordet. Det er tillid til Gud. Og det er praktisere troen og give vidnesbyrd.
I kiedy to robisz, to Pan Bóg to używa.
Når du gør det, så bruger Gud det for virkelig overnaturlig måde.
W niesamowity sposób. Słuchajcie, oni w tej Estonii znowu na mnie czekają.
Er I klar over, at Estland venter på mig igen?
<laughs> Pastor mówi, ty przyjeżdżaj, mówi, kościół rośnie.
Pastor siger, du skal komme tilbage, for min kirke vokser.
Pan Bóg jest dobry.